Robimy to, Hondą robiliśmy.
Nope.
Ojebać to. Biedronka fajne podjazdy ma. <laughs> Pozdro X-Pandit. Ała, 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 moje jaja, a. Ale śmieszne termoskop. Ja pierdzielę, ciepłej wody tam gościu nalewa. <laughs> Ale jaja. Kurwa, powiem wam, że to, co się w dniu dzisiejszym dzieje, to jest coś pojebanego. Ogólnie sprawa wygląda... O kurde, już pada mi bateria. Ogólnie sprawa wygląda tak, że przez ostatnie dni na wielu stronach na Facebooku wiele osób nagle pracuje na stacjach paliw. Obstawiam, że to są fake konta, które nakręcają po prostu takie coś, że ludzie za wszelką cenę chcą zatankować, nie? Tak jak wtedy było, że ludzie kurde w garnki tankowali, bo nagle paliwa, diesla, ropy nie będzie. Masakra, powiem wam. Dziś mamy aktualnie Tuesday 11:10. A ile stopni teraz mamy? 14. Okej.
OK Google.
<laughs> Okay, Google.
OK Google.
Search something nice on the YouTube. Okay, Google.
OK Google.
Jak ci mija dzień?
Dzięki, że pytasz. U mnie w porządku, dużo się dziś dzieje na świecie. Mam nadzieję, że ty jesteś bezpieczny. Żeby otrzymać spersonalizowane informacje, zapytaj mnie na przykład, co mam w kalendarzu, lub jak duży jest ruch na drodze. Możesz też pytać mnie o szczegóły podróży. Zapytaj na przykład, kiedy mam lot.
A lot to wiesz. Na huk nie lot, jak mam Kawasaki, mogę latać. Oj, dobra, zaraz uznacie mnie za psychola, który gada z tym. Z OK Google. Kurwa. A. Dobrze, sam rok. Patrzcie, czy jedzie.